Dzisiaj razem z Majkiem musimy przetrwać 100 dni na pustyni!
A 100 dni to jest bardzo dużo, ja nigdy nie byłem na pustyni, jest tu tak gorąco, nie wiem, czy dam radę.
O, zobacz, zobacz, pierwszy dzień! Ojej, a jeszcze 99 musimy przetrwać aż ich 100, no nie wierzę, no jak my to zrobimy?
O, nie wiem, czy my damy radę?
Nie mam pojęcia, ale wiesz, Majki, do przetrwania trzeba znaleźć wodę, bo my tutaj normalnie uschniemy.
Tak, woda jest bardzo ważna, rzeczywiście, w szczególności na pustyni, bo spójrz, jak jest gorąco, to słońce na samej górze.
No... Zobacz, ile jest stopni, normalnie masakra, ale ten moment ciągle będzie rósł, bo tutaj jest coraz bardziej tylko gorąco.
Tak, opalimy się bardzo. Nie wziąłeś może kremu z filtrem?
Nie wziąłem. <laughs>
A, dobra, musimy znaleźć w takim razie wodę.
Ej, zobacz, Majki, przed nami studnia.
O, rzeczywiście jest studnia.
Nie, no to dawaj, Majki, nie, no dobra, to przetrwamy na luzie.
Okej.
Jak tutaj jest studnia, to jakieś kaczki? Co to za kaczki? Ej, Majki, tutaj jest chyba rzeka tu była kiedyś, widzisz?
Tak, tylko wyschła. Ciekawe, jak będzie w nocy nam tutaj na tej pustyni.
Nie mam zielonego pojęcia, czy w ogóle tu jest noc, Majki.
O. Ej, rzeczywiście możemy być na takiej pustyni, na której nie ma nocy.
No właśnie, nie wiem, jak my to przetrwamy, ale dobra, jeżeli widzowie, jeżeli damy radę, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, a my lecimy do tej tutaj studni, zobaczymy, czy jest woda, no ale musi być woda, no bo w studni musi być woda, nie?
O, o. O. Tak jest, no bo to studnia i... ale się napije. O nie.
Tu nie ma wody, Majki, no nie!
Nie.
Wyschła! Normalnie wyschła, no nie, Majki, no nie, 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 Majki, ja nie mogę tak, no. Zrobili nasz konia.
Ale jak? Jak to jest możliwe, że tutaj nie ma wody w tej studni? Co my teraz zrobimy?
No szczerze to nie wiem, ale musimy jakoś zdobyć tą wodę. Kaczko, wiesz gdzie jest woda? Kaczka, kakła, kakła.
A, pani Kaczko.
No ona nie gada ta kaczka. Dobra, ty, ej, zobacz, tam jest skrzynka. Chodź może do tej skrzynki, co?
O, skrzynia. No pewnie.
Dobra, chodź szybko, szybko.
Zobaczmy, co może być w skrzyni na środku pustyni. Pewnie piasek.
Nie, Majki, tu nie ma wody, tu jest normalnie pusta butelka.
Nic a nic.
No nic, no zobacz, normalnie puste, normalnie pusta butelka.
Spójrz.
Nie, nie mogę tak.
O nie. Co my teraz zrobimy bez wody?
Wkurzyłem się już, ty, już tak mija normalnie. Pierwszy dzień mija, ej, mija, słyszysz to? Mija pierwszy dzień, zaczyna się chyba drugi. Ło, jest drugi dzień!
Wow!
O nie.
Ej, czyli faktycznie tu nie ma nocy na tej pustyni.
Normalnie, nie ma nocy, jest tylko dzień. To jest taka słoneczna pustynia. I zobacz, ej, temperatura rośnie ciągle, Majki, widzisz to? Zobacz, termometr wzrósł, o nie. O, coraz bardziej gorąco się robi, Majki.
Ja się zaczynam strasznie pocić i jest mi bardzo gorąco.
Majki! Normalnie jesteś czerwony na twarzy!
Ja czerwony na twarzy? Czuję się mokry na twarzy.
O, ja też jestem jakiś spocony i czerwony.
A co to jest?
Nie, no tu jest mi za gorąco ogólnie.
Muszę się... O, ale tu jest gorąco. O, zacząłem aż tańczyć ze szczęścia.
Co ty tańczysz? Nie, to jest za gorąco, żeby tańczyć. O nie, Majki, no dobra. Słuchaj, a ty, a nie ma przypadkiem wody w kaktusie?
O, woda w kaktusie, tak, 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 tylko poczekaj, bo niektóre kaktusy mogą być trujące i w nich nie ma wody do picia.
Nie no, serio? Musi być trujący? Ała, ała, on gryzie!
A uważaj, on nie gryzie, tylko kuje. Nie wolno tak blisko, trzeba z góry.
Dobra, to dawaj go rozwalimy. No i co? Ała. To mogę go zjeść? Nie mogę go zjeść! To jest chyba ten taki nie ptaki nie do jedzenia i do picia.
O nie. O, dlaczego? O, nie uda nam się.
Nie mam zielonego pojęcia czemu tak, ale musimy ogólnie przeszukać całą pustynię i no przetrwać tutaj, Majki, no bo co mamy innego zrobić?
A ja nie wiem, Niko, czy nam się to uda. Ja się bardzo boję, bo jest tak gorąco.
No ja też się nie wiem, czy nam się uda, ale dobra, musimy próbować, Majki. Zobacz, tam jest jakieś zejście, jakieś drewniane, musimy tam sprawdzić. O jeny, tylko ty, uważaj na te hieny, zobacz, widzisz?
To są hieny albo kojoty nawet. O, trzeba uważać.
No jakiś... Tak, żebyśmy ich nie zaczepili, oni szczekają. Oj, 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 widzisz, jakiś dziwny.
O, tak.
Ale mi się wydaje, Majki, że im też się chce pić. Ogólnie jak ogarniemy wodę, to dajmy im trochę.
Tak jest, bo one są takie wychudzone. Dobra, co tam może... Uważaj, ktoś tam stoi.
Łej! To jest normalnie jakiś zombie z bronią!
Ej, faktycznie, ja nie wiem, czy ja chcę tam schodzić, bo ja nie mam broni.
Ja też nie chcę tam schodzić. Dobra, wycofajmy się lepiej, bo to może nam się coś stać, tak.
Tak, lepiej szybko.
Dobra, Majki, no zobacz, no dookoła to nic naprawdę nie ma.
Ale poczekaj, poczekaj, poczekaj. Mam pewien pomysł, Niko.
Jaki?
No bo to są zombie, prawda?
Tak.
Możemy je wybawić na zewnątrz i się spalą. On wyszedł i się nie pali, co?
Wyszedł. Bo ma hełmik ochronny!
O nie.
No nie wierzę w to. Zombie, który ma hełmik obronny i normalnie nie musi się martwić o to, że się spłonie.
A gdybyśmy go wrzucili do pułapki z kaktusami?
Pułapka z kaktus? Oj, wychodzi drugi, zobacz. Ej, poczekaj, Majki, bo oni wyszli, to może się zakradnijmy tam do nich.
Dobra, ja mogę odwrócić ich uwagę, a ty zejdź na dół.
Dobra, dobra, to weź ich, biegnij w nich, biegnij w nich.
Dobra, uwaga. Ej, wy, zombiaki, tu jestem! Tra la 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 la, nie traficie mnie! Ba, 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 ba. Oni nie są zainteresowani mną.
No i co?
O, jednak jest zainteresowany!
Strzela do ciebie!
Patrz, strzelił! No tak, to zgupie zombiaki. Ej, ty zombiaku! Halo, jestem tutaj! Te, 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 chodźcie za mną.
Dobra, idą za tobą, idą za Majkiem, idą za Majkiem. Zobaczcie, widzowie, idą normalnie za Majkiem, a ja mogę sobie po kryjomu tutaj przejść za nimi. Tylko że mnie nie zauważył, po cichu przechodzę, zobaczcie, widzowie, po cichutku. I zobaczcie, czy tutaj jest woda. Majki, dajesz radę tam?
Tak, Niko, daję radę! Pośpiesz się!
No i dobra, jest tu jakaś skrzynka. Ej, mam dwa diamentowe mieczyki, dobra, to idę pomóc Majkiemu. Tutaj wody nie ma, to są jakieś tylko kryształy, nie wiem, co to jest.
Niko, szybciej, szybciej!
Majki, trzymaj, masz, masz diamentowy mieczyk, dawaj, możemy ich pokonać.
Wow, diamentowy mieczyk tam był?
Tak, dawaj, pokonamy ich, pokonamy ich.
Dobra, szybko. A macie zombiaki.
A masz, a masz, a masz.
A masz, a masz.
Tak jest.
Uff.
Dobra.
Udało się nam, ale nie było tam wody?
O, dzień trzeci! Tam nie było wody, Majki, ale zobacz, dzień trzeci się zaczyna normalnie.
O, O nie, a dalej nie mamy wody.
O nie, Majki, Majki, ta temperatura znowu wzrasta, widzisz?
A tak, faktycznie, już nie daję rady, Niko.
O, Majki, ja się coraz gorzej czuję normalnie, nie? Bo jest mi tak gorąco strasznie.
Ja też, Niko, nie czuję się najlepiej, najchętniej to bym się położył. O.
Nie, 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 Majki, nie możesz zasnąć, nie możesz zasnąć, bo wtedy już zmarnujesz w ogóle całkowicie tyle, ile masz wody w sobie, bo ty masz też wodę w sobie, pamiętaj.
A nie, już nie daję rady, Niko, naprawdę, już nie mogę dalej iść.
Wstawaj, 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 normalnie o, wskaczę po tobie, normalnie wstałeś nareszcie, no.
Ech.
Dobra, Majki, musimy iść przed siebie, no bo co nam zostało? Musimy szukać wody!
Tak jest, może znajdziemy jakichś ludzi, bo tam gdzie ludzie, tam i powinna być woda.
No właśnie, jak nie tutaj?
Ej, Niko, nie tutaj. No nie tutaj, musisz skręcić, o, w drugą stronę, o, w ten sposób.
O, dzięki, no bo ja mam problemy z oczami, dlatego tak wiecie, no tak to wygląda. Ale dobra, Majki, słuchaj, idziemy, idziemy, bo tutaj nie ma czasu, nie ma czasu, dni ciągle lecą, lecą i lecą i nie wiem, jak nam w ogóle jeszcze długo czasu zostało do następnego dnia.
Tak jest, dobra, idziemy.
Normalnie powiem ci, że to może być lada moment, a ten dzień może się zmienić.
Tak jest, te dni szybko niby lecą, a tak się dłużą mi.
No naprawdę, no bo tutaj jest tylko dzień, dlatego, nie? No i poważnie może być tak. Wow, Majki, dzień czwarty. O nie, Majki, ty jesteś już cały czerwony.
Tak, bo biegłem i jeszcze to słońce na samej górze tam.
O nie, Majki, no normalnie cały czerwony, nie wiem, co ci się dzieje, ale to właśnie od tego słońca, no.
O. Tak jest, ale Niko, ty też się robisz czerwony.
Masakra. Ja też się robię cały czerwony, o nie, o nie, o nie, nie. Piecze, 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 wszystko mi piecze od tego gorąca już, normalnie nie mogę.
Wyglądasz tak, jakbyś płonął.
Nie mogę już tak dłużej wytrzymać, znajdźmy tą wodę!
Nie wiem, muszę pomyśleć, myśl, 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 Niko.
No myśl, myśl, no ja tu nie jestem od myślenia, tylko ty.
Dobra, idźmy dalej przed siebie, może w tamtym kierunku coś znajdziemy.
Ej, Majki, zobacz, widzisz to?
Co tam jest?
Przed nami jest wioska villagerów, oni na pewno mają wodę, oni tu żyją.
Tak jest, dobrze, że wziąłem butelki ze sobą, wtedy będziemy mogli nalać.
No, to napełnimy, tak jest, napełnimy wodę, dawaj, dawaj. Musimy szybko, o, króliczki, cześć króliczki.
O, króliczki biegają.
Biegniemy, widzowie, jeżeli myślicie, że damy radę przetrwać to i normalnie wierzycie w nas, że tam u villagerów jest woda, zostawcie łapeczkę w górę, zostawcie subika, no i my lecimy tam, ała, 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 już na kolce.
Uważaj na kaktusy, Niko.
A, właśnie widziałem, oj, ała, ała. Dobra, ej, jest tam jakiś villager, normalnie, możemy iść się zapytać o wodę, Majki, normalnie, nie ma problemu.
Tak jest, villagerowie, villagerowie!
Halo, villagerzy, villagerzy! Ej, a tam jest villager jakiś w szoku, widziałeś to? Dzień piąty, Majki!
O, faktycznie już dzień piąty. O.
Coraz gorzej. Ej, co tu się dzieje, Majki?
Nie mam pojęcia, Niko, ale oni są zszokowani. Dobra, chodźmy do studni, bo tam musi być woda.
Dobra, gdzie jest studnia, gdzie jest studnia, gdzie jest studnia? Szukaj, szukaj studni.
Zawsze w centrum wioski, chodź. O, tutaj chyba jest.
Gdzie, gdzie, gdzie?
Nie w tą stronę, Niko.
O, jest, widzę, widzę!
O, jest woda, jest woda. Nie ma.
Majki, nie ma tutaj wody. Nie, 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 to się nie dzieje, to się nie dzieje, widzowie, to się nie dzieje. Wyschło?
Może mają w
Patrz, villager mówi!
Wyschło!
Wszystko wyschło, o nie, Niko, co my teraz zrobimy?
Nie mam pojęcia, villagerzy, ale jak wy to wypijecie wodę w ogóle? Od tego słońca, to wszystko przez te słońce, no nie. Villagerzy, pijecie wodę od 5 dni nic? Majki, no nie.
Niko, mam pewien pomysł, chodź, może będą mieli tutaj na farmie chociaż trochę wody do roślin.
O, no, no nie, Majki, widzisz to co ja?
O nie, Tak, tu jest sucho, o nie, sucho, sucho, sucho.
Sam piasek, Normalnie sam piasek, tu nic innego nie ma, Majki.
O nie, jak to jest możliwe? Wszystko wyschło na tej pustyni.
No, nie mam pojęcia, jak to jest, no nie, no nie wierzę w to. Dobra, Majki, słuchaj, wiem, że to jest trudny moment teraz, ale musimy też pomóc villagerom, żeby też mieli wodę.
Tak jest, ale co my zrobimy, Niko?
No nie wiem, no musimy wyruszyć w podróż. O, czekaj, czekaj, villager przyszedł, co tam, villagerze?
Podróż?
Wiesz coś?
On coś tutaj, on jest może szefem wioski, jakimś sołtysem czy coś.
Może być, może być, villagerze. Podobno w piramidzie jest woda. Majki, czy ty to słyszysz? Musimy znaleźć piramidę. Majki, to dawaj do tej piramidy idziemy. Dobra, villager, czekaj, tutaj my idziemy do piramidy, nie?
Tak jest, idziemy do piramidy, dobra. A, piramida, piramida. Dobra, zawsze budowali kiedyś piramidy po stronie zachodniej od słońca, żeby odbijało światło.
Co ty gadasz, Majki?
Czyli... No, takie tam głupoty.
No.
Ej, ale ten villager chyba wie, gdzie jest piramida.
Ty, on nas prowadzi gdzieś właśnie. Czekaj, villager, czekaj, czekaj. Gdzie jest ta? Gdzie jest ta piramida?
On się tutaj, o, jest zszokowany, ale chyba coś mówi.
O nie, dzień szósty! O nie, o nie, o nie, o nie. Ej, tam jest piramida, widzisz, Majki? Patrz, prosto pisał.
A ja już ledwo widzę, Niko.
Ja też.
już mam jakieś omamy, dlatego ci mówię, żebyś się gdzieś nie patrzył. O, przepraszam, ale nie daję już rady.
Dobra, chodź, Majki, idziemy szybko do tej piramidy, bo nie możemy normalnie tracić czasu. Dawaj szybko, Majki. Normalnie głód nawet mnie już teraz będzie miał, boli mnie normalnie.
A, wody, wody, wody. Piramida jest już coraz bliżej, spójrz, A tu lawa.
Dawaj. Tak, wiem, widzę, dawaj, Majki, na jak najszybciej jak możesz, dawaj, pędź przed siebie, żebyśmy zdążyli tylko przed kolejnym dniem, no bo wiesz, no 100 dni to jest dużo, musimy wytrzymać aż ich 100. Dobra, dawaj szybko, Majki.
O nie, nie wiem, czy damy radę.
Damy radę, dawaj szybko do tej piramidy, dawaj, dawaj. Dzień siódmy, Majki! O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie, nie, dobra, gdzie jest ta woda, gdzie jest ta woda?
O, dzień siódmy.
Tutaj przyszliśmy. Gdzie jest ta woda, Majki? Musimy ją szukać.
Nie mam pojęcia, tutaj ktoś widać, że był już w tej piramidzie i ją odwiedził.
No dobra, ale Gdzie jest woda?
wody nie ma.
Nie, no villager nas zrobił w konia, no.
A, czekaj, są tutaj żaby, a żaby lubią wodę.
No to jak żaby lubią wodę, to gdzie jest ta woda?
A, nie mam pojęcia, Niko, ja nawet nie wiem, czego szukać tutaj na pustyni. Gdzie ty jesteś, Niko?
No jestem w piramidzie, czekam na ciebie. Majki, gdzie ty jesteś? O, jesteś, Majki, no słuchaj, no musimy coś zrobić, bo ja nie wiem, gdzie jest ta woda, ale słuchaj, tam na dole są jakieś skrzynki, myślisz, że może tam coś w skrzynce jest?
Myślę, że musimy to sprawdzić, bo się nie przekonamy tylko, jak tam zejdziemy. Poczekaj, wykopię trochę piasku.
Dobra, wykop, dobra, to wykop piasku, ja tam wlatuję, dobra?
Piasek nam pomoże. Ty tam wlatujesz? No dobra, no to uważaj tylko na siebie.
Dobra, widzowie, jeżeli chcecie, żebym tam skoczył, to zostawcie łapkę w górę, zostawcie subika, a ja tam wskakuję. Za 3, 2, 1. Aaaa! Jestem, Majki, na dole!
I jak masz tam coś?
Słuchajcie, otwieram tą skrzynkę i jest woda, Majki! Jest woda, jest woda, normalnie jest woda!
Woda naprawdę?
O, ja cię kręcę, zobacz, piję, Majki, wodę. Uuu, jaka dobra.
O, ale ci zazdroszczę. Dobra, wyrzucam ci tutaj piasek.
Ja się podsadzę wodą normalnie, zobacz.
O.
Pyk.
Wow!
Zobacz, jest tyle wody, Majki, naprawdę.
Biorę ją od razu. O, woda, o, nareszcie.
O tak, pi, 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 o tak, dobra, masz jak coś, tutaj wiaderka z wodą, ja zejdę jeszcze po parę, dobra?
Dobra, o, ale fantastycznie.
O nie, dzień ósmy już jest, Majki, ale dobra, to mi się wydaje, że damy radę chyba.
Tak, teraz na pewno możemy pomóc tym villagerom jeszcze.
Dobra, dobra, to chodź, idziemy im szybko nalać tej wody, zobaczymy, czy będą zadowoleni w ogóle, że damy im wody, nie?
Taki jest, Niko.
Dobra, to biegniemy, biegniemy do nich, dawaj! Panie villagerze, panie villagerze, mamy wodę! O nie, Majki, ty, słyszysz to? Mi powysychała ta woda normalnie w tych butelkach.
O, ja mam ostatnią buteleczkę. O, i mam jedno wiaderko.
Ja też się napiję. O, napiłem się i mam wiaderko. Dobra, dobra, mam tutaj wodę, proszę bardzo, to dla pana. Wlej też, Majki, swoją. Dobra.
Już wlałem, Niko.
I to jest wszystko.
O.
O tak, pijcie sobie, pijcie, zobaczcie, pijcie. Nie ma problemu, my to dla was zrobiliśmy. I to jest w sumie to ostatnia woda, jaka może być, bo więcej już nie ma. Dzień dziewiąty już jest, Majki, ale dobra. Te 100 dni. Ostatnia to jest tak, to ta studnia to jest ostatnia woda, to już...
O, co się stało z wodą?
Co? O nie, Majki, czy ty to widzisz? Wyschła woda! Nie.
Znowu?
I temperatura wzrosła już do takiego stopnia.
O nie.
O, Majki, o nie, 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 nie. O. O nie, o nie, o nie, ja coraz się gorzej czuję, Majki, ja chyba powoli padam.